Zapraszam do pochylenia się nad kilkoma wersetami z pierwszego rozdziału, od dziewiątego do dwunastego wersetu. Czytamy: Niech ubogi brat szczyci się swoim wywyższeniem, bogaty natomiast niech ma na względzie swoje poniżenie, ponieważ przeminie jak kwiat trawy. Oto wzeszło słońce, przypiekło promieniami, wysuszyło trawę, jej kwiat opadł i piękno przepadło. Podobnie zwiędnie bogaty na drogach swego życia. Szczęśliwy człowiek, który przechodzi przez próbę, bo gdy zostanie wypróbowany, otrzyma wieniec życia, który Bóg obiecał tym, którzy go kochają. Również w tych wersetach Jakub dodaje otuchy swoim czytelnikom. Wielu z nich żyło pod ogromną presją, doświadczali wielu problemów i wyzwań, bo zawierzyli Jezusowi Chrystusowi. Byli traktowani z góry. Nieżydowskie otoczenie patrzyło na nich niechętnym okiem, byli także znienawidzeni przez swoich ziomków, Żydów. Jakub wyraża słowa pociechy paradoksem. Ktoś bardzo trafnie określił, że paradoks to prawda postawiona na głowie. Obawia się, że prześladowania i trudności, przez jakie jego czytelnicy muszą przechodzić, mogą między nimi doprowadzić do podziałów. Próbuje temu zapobiec, poruszając ich emocjonalnie. Zdecydował posłużyć się paradoksem nisko, wysoko, wysoko, nisko. Dodaje też radę, którą określiłbym jako wysoko, wysoko. Biedny brat niech się szczyci swym wyróżnieniem. Dziewiąty werset. W tym wersecie Jakub zwraca się do brata nisko usytuowanego na drabinie społecznej. Kogo ma na myśli? Nie trudno wskazać. Myśli o wszystkich swoich czytelnikach, którzy z powodu prześladowań cierpią biedę. Ich bieda spowodowała, że świat patrzy na nich z góry. Są na dnie drabiny społecznej i dlatego świat ich lekceważy. Prawdopodobnie też z tego powodu borykają się z niskim poczuciem wartości. Stąd reakcja Jakuba. Jakub nie chciał, żeby trudne okoliczności życia tych ludzi odciskały piętno na ich świadomości. Nie chciał, żeby borykali się z kompleksem niższości. Dla zachęty wskazuje na ich wysoką pozycję, której świat nie jest w stanie dojrzeć, ale Bóg tak. Cóż to była za pozycja? Zawiera się w określeniu brat. Ich bieda nie może przekreślić ich pozycji i statusu.
Niezależnie od zakresu swojej biedy, byli przecież niewiarygodnie bogaci w sensie duchowym. Zostali wyrwani z przekleństwa i ruiny grzechu dzięki zbawczemu dziełu Jezusa Chrystusa, aby stać się częścią rodziny Boga. Każdy z nas dzisiaj potrzebuje tej samej zachęty. Obecnie przyznanie się do wiary w swoim środowisku czasem na wierzących sprowadza grad krytyki czy pogardy otoczenia. Strach przed odrzuceniem wpędza ich w kompleksy i poczucie niższości. Z powodu wiernego trzymania się nauczania Biblii wierzący są czasem oskarżani o fanatyzm, obskurantyzm, o rozbudzanie nienawiści wśród ludzi czy oddzielenie ludzi. Oto jeden z klasycznych przykładów. Biblia uczy, że Pan Jezus Chrystus jest jedyną drogą do nieba. Głosząc tę prawdę, jesteśmy oskarżani o nietolerancję i wprowadzenie podziałów między ludźmi, którzy wierzą inaczej. Z powodu swoich przekonań wielu chrześcijan odczuwa presję w miejscu pracy, nauki, wśród znajomych czy nawet w swojej rodzinie. W naszym kraju, raczej w dużych aglomeracjach, ta presja jest mniejsza. Mniej czasem skutkuje wykluczeniem, napiętnowaniem czy innymi środkami nacisku. Im dalej na wschód, tym problem jest większy, nierzadko przybierając formę otwartych prześladowań. Każdy, kto kiedykolwiek znalazł się w ogniu krytyki czy pod presją prześladowania z powodu swojej wiary, może przytulić się do mądrości apostoła Jakuba. Bez względu na to, jak bardzo jesteśmy na tym świecie znienawidzeni, bez względu na to, jak nisko i podle jesteśmy traktowani, tak naprawdę cieszymy się najwyższym ze wszystkich przywilejów, mianowicie jesteśmy częścią Bożej rodziny. Argument Jakuba zawarty w wersecie dziewiątym można wyrazić tak. Wierzący nisko ulokowany przede wszystkim powinien pamiętać o tym, jak wysoką pozycję ma w Chrystusie. Bogaty zaś swym upokorzeniem, bo uschnie jak zielona trawa, czytamy w dziesiątym wersecie i dalej. Wzeszło słońce i swym żarem wypaliło trawę, jej kwiat opadł, a piękno zginęło. Tak samo zmarnieje bogaty ze swoimi dziełami.
Jednak nie wszyscy czytelnicy Jakuba byli prześladowani. Niektórym całkiem dobrze się powodziło. Nie zajęto ich majątku, wolno im było prowadzić interesy i bez przeszkód zarabiać pieniądze. Albo decydenci w ich otoczeniu nie zorientowali się, że byli chrześcijanami, albo po prostu im to nie przeszkadzało. Wierzący, którego Jakub klasyfikuje jako bogaty, poddany jest pokusie przybierającej formę przeświadczenia, że skoro lepiej mu się żyje, jest w lepszej sytuacji od prześladowanego. Gdzieś w podświadomości mamy skłonność do tego, aby dobrobyt utożsamiać z Bożym błogosławieństwem, zaś trudności z jego dyscyplinowaniem czy wręcz gniewem. Jakub myśli inaczej. Chciał, żeby bogaci wierzący nie tylko nie stronili od biednych, ale żeby ich przygarnęli jako swoich braci i swoje siostry, traktując ich jak równych sobie. Jeśli dla tych, którzy są na dnie drabiny społecznej, najważniejszą była pamięć o swojej wysokiej pozycji w Chrystusie, bogaci powinni pamiętać, co ich czeka. Są w tak niskim położeniu, jak każdy inny śmiertelnik. Innymi słowy, Jakub nawołuje bogaczy, aby nie zapominali, że bogactwa są ulotne i przemijające, jak życie na tym świecie. Ono bardzo szybko przemija, na podobieństwo więdnącej trawy czy kwiatów. W wieczności nie będziemy ani bogaci, ani biedni. W niebie będziemy wszyscy równi. Nie wolno nam jednak źle zrozumieć tego, co Biblia ma do powiedzenia na temat bogactwa. W posiadaniu ziemskich dóbr nie ma nic złego. Abraham był bogaty, Hiob był bardzo bogaty, podobnie jak Dawid, żeby wymienić tylko niektórych. Chodzi o to, że bogactwo może przewrócić w głowie, sprawiając, że ktoś wpadnie w pychę z powodu swojego bogactwa i zacznie wynosić się nad innych, albo zacznie okazywać biednemu obojętność czy wręcz pogardę. Ci, którzy nie mają wiele, nie powinni zazdrościć bogaczom albo nie powinni ich źle traktować. Istnieje niebezpieczeństwo, że biedny będzie takim samym snobem jak człowiek, któremu się doskonale finansowo powodzi. I dalej w wersecie dwunastym. Szczęśliwy człowiek, który mimo pokusy wytrwa w dobrym, bo gdy będzie wypróbowany, otrzyma od Boga wieniec życia obiecany tym, którzy go miłują.
Po dodaniu otuchy tym nisko położonym w strukturze społecznej i zachęcie, żeby raczej patrzyli na swoją pozycję w Chrystusie oraz o przypomnieniu bogaczom, że są śmiertelni, apostoł wskazuje teraz na to, co łączy jednych i drugich. Wskazuje na wieniec życia obiecany tym, którzy go miłują. Cóż to takiego ten wieniec życia? Jakub odwołuje się do powszechnie znanej metafory zaczerpniętej ze sportu. Wie, że jego czytelnicy są zorientowani, jak nagradza się zwycięzców różnych dyscyplin sportowych. Zwycięzcę nagradzono właśnie wieńcem. Ta metafora ma uświadomić czytelnikom listu Jakuba, że biegną w zawodach, których końcem jest chwała. Różnica polega na tym, że każdy wierzący, który przekroczy linię mety, jest zwycięzcą, nie tak jak w zawodach sportowych. Wieńcem życia zostaje nagrodzony każdy, kto przekroczy linię mety życia. Tam, w chwale, nie będzie bogatych czy biednych, będą jedynie wierzący w Jezusa, zaskoczeni i zdumieni faktem, że Bóg chwały był tak łaskawy i dobry, że przebaczył im ich grzechy. Najważniejsze więc, żebyśmy pamiętali o skupieniu uwagi na linii mety i na biegu, aby do końca biec z zapałem. Dlaczego? Bo zbyt łatwo jest odwrócić wzrok od linii mety i koncentrować uwagę na rzeczach niepotrzebnych. Zbyt łatwo jest patrzeć na współwierzących z góry, jeśli są w gorszej sytuacji, jeśli zajmują niższą pozycję społeczną, jeśli im się gorzej powodzi. Jeśli jesteśmy zapatrzeni w wieczność, te mniej ważne sprawy nie będą zaprzątały naszej uwagi. W wieczności Boży lud wysoko postawiony doświadczy jeszcze większego wywyższenia. Będziemy tak wysoko, jak to tylko możliwe i nic nie będzie w stanie tego zmienić. Tak więc spoglądajmy ku wieczności. Jeden z pastorów tak się modlił. Panie, wypal wieczność w moich źrenicach. Chciałbym Cię pozostawić z pytaniami. Jak bogaty wierzący może pomóc biednemu? Jak biedny wierzący może pomóc sobie samemu, zmieniając swoją świadomość? Skłońmy głowy w modlitwie. Panie, dziękujemy Ci, że Ty dbasz o każdego z nas, że dla Ciebie nie ma różnicy, kim jesteśmy, że Ty obdarowujesz każdego, kto w Ciebie zawierzy, wieczną chwałą i wywyższeniem. Uwielbiamy Cię za to, nasz Ojcze, w imię Jezusa Chrystusa. Amen.